Cześć i czołem! Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Salonowe Środy. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest stylistkom mobilnym, czyli porozmawiamy o tym, czy warto, czy nie warto, co się z tym wszystkim wiąże, czy mamy w tym jakieś doświadczenia. Zapraszam Cię do oglądania. Ja, jak pewnie wiele początkujących stylistek, jeździłam mobilnie na początku. I dlaczego wybrałam taką formę? Po pierwsze dlatego, że nie lubiłam, jak ktoś mi przychodził do domu, czyli nie lubię, jak mi się obcy ludzie kręcą po domu. No miałam do wyboru wtedy dom lub mobilnie. Za miejscem w jakimś salonie jeszcze się nie rozglądałam, bo to było naprawdę na świeżo, więc dlatego nie chciałam pakować się w coś, co nie wiedziałam w ogóle, z czym to się wiąże i czy w ogóle pójdę tą drogą. Więc dlatego stwierdziłam, że mobilnie to będzie to. No i jak ten wariat, nawet jeździłam do Warszawy, mieszkając pod Warszawą, a jeździć do centrum Warszawy, no to nie jest takie hop siup. I co lepsze, nie brałam <laughs> dodatkowych pieniędzy za dojazdy, czyli Matka Teresa rzęsowa. No i to był według mnie największy błąd, no bo jako tako, jeśli praca dojezdna Ci sprawia przyjemność i jest to dla Ciebie dobra forma, dobra alternatywa, no to bierz chociaż pieniądze za dojazd, no bo przecież na wodę ten samochód nie jeździ, więc trzeba jednak zapłacić. A jak bierzesz taką samą kwotę, jakbyś brała u siebie w domu, no to jest to trochę bez sensu, ponieważ po pierwsze benzyna, po drugie czas. Więc wykonując tą aplikację za takie same pieniądze, jakbyś robiła to w domu, no to w sumie pewnie zarabiasz połowę tego, jak nie mniej. Więc nie wiem, czy jest po prostu sens, więc tutaj się zastanów. No ja na początku, no po prostu chciałam mieć dużo klientek, tak, to jest normalne i dlatego nie chciałam brać pieniędzy więcej od ludzi, no bo stwierdziłam, że każde tam 30 zł to już będzie za drogo, więc sobie tak jeździłam i to z tego co pamiętam, to dobre 2 lata jeździłam na początku, może półtora roku i to były różne rejony, właśnie niektóre miejsca były blisko od mojego domu, czyli około powiedzmy 10 kilometrów, a inne właśnie w centrum Warszawy, czyli to już będzie 30 kilometrów z dojazdem, czyli tak, było mniej więcej 2 godziny na aplikację, tak, plus dojazd do centrum Warszawy, no to jest godzina, dojazd z powrotem, no to już mniej niż godzina, bo powiedzmy, że był późny wieczór, no ale to i tak wychodziło 40 minut, no to już mamy prawie 4 godziny, a brałam pieniądze Takie normalne, jakbym wzięła za 2 godziny u siebie w domu. Więc jakby te 2 godziny byłam nieźle w plecy. Więc no wiadomo, nie kalkulowałam tego wtedy, no bo <laughs> byłam w euforii, byłam podjarana tym, że w ogóle ktoś się do mnie zgłasza, więc sobie jeździłam. Była to dla mnie bardzo wygodna forma. Nauczyłam się wszystko tak pakować, że po prostu jeździłam z tym stołem do masażu w etui i wszystko pakowałam do tego, czyli ja nie miałam żadnych dodatkowych bagaży. Wszystko woziłam w małym, kwadratowym pudełku. Jest jeszcze film nawet, jak byłam instruktorem w Noble Lashes, mówię o tym, jak się spakować, żeby było dobrze, więc możecie sobie go obejrzeć na YouTubie Noble. Też go gdzieś wstawiałam na Facebooku Lash Me, na pewno jest gdzieś link do niego w jakichś tam postach, ale to przejrzeć to będzie ciężko. Ale ja się pakowałam tak, w mały taki pudełko malutkie, które mi się mieściło do kieszonki od etui, od stołu do masażu. Czyli tam pakowałam te pudełko. W tym pudełku miałam skręty C i D, daną grubość, tak, czyli jak jechałam na objętości, no to brałam 0,7, jak jechałam na 1 do 1, no to brałam 0,15 i koniec, więcej mi nic nie było potrzeba. Dwa kleje i nie panikowałam. Już wtedy nie panikowałam, że warunki są zmienne. To nie miało wtedy już dla mnie znaczenia i teraz tak samo nie ma to dla mnie znaczenia. To jest normalne, wystarczają mi w zupełności dwa kleje. Brałam je na wszelki wypadek. Wszystko pakowałam do tego pudełka, czyli dwie paletki rzęs, holder, dwa kleje, cleaner, jeszcze wtedy primer używałam, szczoteczka, patyczek, płatki pod oczy, taśma. No i na tym w sumie koniec, tak? Nie brałam lampy, dlatego że mam dość dobry wzrok i wystarczyła mi lampa sufitowa u ludzi w domu. Jeśli potrzebowałam doświetlenia, to na początku jeździłam jeszcze z czołówką, ale potem już wiedziałam, jak u kogo jakie jest światło i czy na przykład ktoś ma biurkową lampę w domu, a że dzieci były, no to i biurkowe lampy w domu były, więc myk, myk do stołu, czy tam do parapetu się przekręcało tą od dziecka z pokoju, więc tutaj nie było problemu. Krzesła też nie brałam, no bo ludzie krzesła mają w domach, więc siedziałam po prostu na zwykłym krześle, poduszka w razie czego pod tyłek lub ustawić sobie lepiej swoje stół do masażu. Jednak ja na tyle miałam to uniwersalnie ustawione, że w sumie tylko u jednej pani musiałam sobie podkładać poduszkę pod tyłek, żeby mi było wygodnie. Minusem tego wszystkiego, czyli tej pieniędzy, oprócz tych pieniędzy i oprócz tego czasu zmarnowanego na dojazdy, to było targanie tego wielkiego stołu. No jako że jestem niska, no to on mi sięga prawie do ziemi, więc trzeba trochę się pomęczyć. Nie jest jakiś super ciężki, tylko po prostu jest niewygodny do noszenia. A no, nie zawsze człowiek pamięta o tym, żeby się spytać, czy jest winda u kogoś lub czy winda jest na przykład popsuta. No już miałam sytuację, że na 9 czy 11 piętrze Winda była popsuta, dobrze, że blok był długi, musiałam wjeżdżać jedną klatką, zapierdzielać gdzieś tam samą górą przez całą długość bloku i zasuwać niżej do właściwego piętra i potem powrót dokładnie taki sam. I wtedy to był ten moment, kiedy ja powiedziałam koniec, ja mam tego dość, ja nie będę zasuwała z tym łóżkiem w tą i z powrotem, aczkolwiek lubiłam wszystkie swoje dojezdne klientki, dlatego też nie chciałam ich tak opuszczać. Jedna mi dawała jakieś czereśnie od siebie z ogrodu, u jednej akurat przyjeżdżałam wtedy, kiedy było w telewizji jakieś wiadomości czy coś takiego leciało, więc jakby ten czas mi mijał bardzo, bardzo miło i żal mi było te klientki zostawić, bo sprawiało mi to przyjemność. Jedyne właśnie minusy to było te targanie, no i te pieniądze, na które w sumie aż tak mocno nie zwracałam uwagi, bardziej ten czas, te marnowanie czasu na dojazdy. Więc są jak zwykle plusy i minusy, tak? Jednak to, co jest ważne według mnie, to nie ma co liczyć na to, że Ty uzbierasz bazę klientek, dojeżdżasz sobie do nich, przestajesz do nich dojeżdżać i one nagle przychodzą do Ciebie do domu. No mi się to nie zdarzyło. Uważam, że osoba, która chce robić sobie rzęsy, że stylistka do niej dojeżdża, no to nie po to, żeby potem do tej stylistki do salonu chodzić. Więc raczej nie ma na co liczyć, że ta baza potem przyjdzie do Ciebie do salonu. Może jakiś tam niewielki procent przyjdzie, jeśli akurat masz salon lub swój dom blisko tej danej klientki. Ale tak to nie ma co, więc tutaj trzeba pomyśleć, co chcemy. Znam dużo osób, które dojeżdżają, czy to właśnie z paznokciami, czy też z rzęsami. Akurat lubią taką formę, więc uważam, że każda forma, trzeba dostosować to wszystko pod siebie. Ja wolę jednak mieć wszystko w jednym miejscu, bo bardzo często też było tak, że ja musiałam komuś odmówić, dlatego że już podnajmowałam miejsce w salonie i po prostu nie byłam w stanie dojechać, nie było tego czasu, tak? To ja zanim bym dojechała, to by mnie późna noc zastała, więc to był taki dla mnie moment zwrotny, że już podnajmując miejsce w salonie, miałam coraz więcej klientek i coraz mniej czasu na te dojezdne, więc pomału je przygotowywałam na to, że już zaraz Was niestety, ale opuszczę. Mam nadzieję, że chociaż trochę pomogłam. Posłuchamy, co pozostałe stylistki mają do powiedzenia.
Cześć, z tej strony Patrycja Pawłowska. Tym razem rozmawiamy o tym, czy warto wykonywać usługi rzęs w sposób mobilny. Jeżeli chodzi o moje podejście do tego tematu, to ja jestem sceptycznie do tego nastawiona i raczej Wam tutaj pozytywów w tej pracy za dużo nie przedstawię. I teraz pewnie sobie myślicie, dlaczego? Dlatego, że ja miałam okazję wykonać dwie aplikacje na początku swojej kariery w sposób mobilny i według mnie jest to udręka, która nie jest absolutnie tak jakby adekwatna do pieniędzy, które jesteśmy w stanie w tym momencie zarobić za taką usługę. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze tachamy ze sobą te wszystkie nasze rzeczy, czyli łóżko, lampę. Bardzo często dziewczyny nie potrafią sobie poradzić bez swojego krzesła, więc nawet tachają swoje krzesło.
Poduszkę, bo nie wszyscy umieją pracować bez swojej ulubionej poduszki. Kuferek z wszystkimi rzęsami, z wszystkimi produktami, więc jesteśmy obładowane. Bardzo często, żeby dotrzeć do klientki, stoimy w korkach. Bardzo często trafiamy na mieszkania bądź bloki, gdzie nie ma windy i gdzie my to wszystko musimy tachać na trzecie bądź czwarte piętro. Bardzo współczuję, bo ja mieszkam na trzecim piętrze bez windy i nie wyobrażam sobie codziennie kilka razy tachać takiego sprzętu na górę. Co jeszcze według mnie jest minusem, jeżeli chodzi o pracę mobilną? Przede wszystkim to, że nigdy nie wiadomo, na jakie warunki trafimy. Ja tutaj nawet już nie mówię, słuchajcie, o warunkach, jeżeli chodzi o dobór kleju. Ja tutaj mówię przede wszystkim o sytuacji związanej z innymi domownikami, nawet z tak jakby w ogóle całym ukształtowaniem tego mieszkania. Nie wiadomo, czy nam ktoś da jakieś krzesło, tak? Czy będzie tam miejsce, żeby się rozstawić, czy będziemy miały komfort w pracy, jeżeli chodzi w ogóle na przykład o ciszę, tak? Bo różnie się zdarza, tak? Dlatego ja akurat jestem za tym, żeby takich usług nie wykonywać. W moim przypadku one się nie sprawdziły. Ja w ogóle bardzo podziwiam osoby, które jeżdżą mimo wszystko nadal mobilnie do swoich klientek. Ja wiem, że na dzień dzisiejszy, gdybym miała jeździć mobilnie do swoich klientek, to doliczałabym im minimum 50% usługi za taki dojazd. Dlatego, że ja uważam, że jeżeli klientka nie jest w stanie się pofatygować do nas na wizytę i my tracimy czas i na dojazd, i na pakowanie tego całego sprzętu, i na tachanie, to powinna być rekompensata z jej strony za to, że ona nie musi się nic fatygować, jeżeli chodzi o taką usługę. Ale to oczywiście jest moje zdanie. Dodatkowo oczywiście doliczałabym za dojazd, bo uważam, że jednak na wodę nie jeździmy. Więc z mojego punktu widzenia jest to opłacalne tylko wtedy, kiedy porządnie wycenimy swoją usługę, żeby tak jakby zrekompensować sobie również to, że jesteśmy w stanie przyjąć mniej klientek, bo czas dojazdu i pakowania również zajmuje. Więc akurat Pawłowska jest na nie, chyba że wyliczamy za to duże kokosy, to wtedy jak najbardziej ręka w górę i mi się to podoba.
Witajcie, nazywam się Magdalena Lewandowska i jestem instruktorem Wonder Lashes w Płocku w województwie mazowieckim. Tematem dzisiejszego odcinka jest hasło mobilnie. Przedstawię Wam swój punkt widzenia na temat bycia mobilną stylistką rzęs. Tak się składa, że ja doświadczyłam pracy zarówno jako mobilna stylistka rzęs, jak i stacjonarna stylistka rzęs, ponieważ obecnie przyjmuję klientki stacjonarnie w swoim salonie w Płocku. No to co? Zaczynamy! Być może część z Was wie, że swoją przygodę z przedłużaniem rzęs rozpoczęłam we Wrocławiu. Mimo że pochodzę z okolic Płocka, województwo mazowieckie, przez około 8-9 miesięcy mieszkałam we Wrocławiu, województwo dolnośląskie.
Na pewno domyślacie się, że moja rodzina również stacjonuje tutaj w okolicach Płocka, więc mieszkając we Wrocławiu nie miałam tam nikogo, zarówno rodziny, jak i znajomych. Tam zrealizowałam swój pierwszy kurs, czyli we Wrocławiu i miało to miejsce prawie 4 lata temu i chcąc nie chcąc musiałam jakoś ćwiczyć te swoje umiejętności. Już odbiegając od tego, jaki poziom prac <laughs> reprezentowałam po tym pierwszym szkoleniu, wydawało mi się oczywiście, że na tamten moment jest wszystko super. Zaczynałam szukać klientek. Gdzie tych klientek szukałam? Przede wszystkim na lokalnych grupach na Facebooku, ogłaszając się za pomocą swoich zdjęć. Od samego początku starałam się przynajmniej poświęcać naprawdę dużo czasu i dużo chęci na to, aby te zdjęcia naprawdę były na względnym poziomie, bo jednak wychodzę z założenia, że potencjalny klient jest w dużym stopniu wzrokowcem i on ocenia nasze umiejętności na podstawie prac. Oczywiście również na podstawie opinii, natomiast na podstawie prac też jak najbardziej. Czy miałam tych klientek dużo? Nie. Miałam ich bardzo mało. Starałam się jak mogłam. Brałam każdą klientkę, która do mnie się zgłosiła i która wykazała zainteresowanie, żebym dojechała ze swoim sprzętem i wykonała jej usługę stylizacji rzęs metodą 1 do 1. Więc u mnie o tyle było trudniej, że byłam początkująca, miałam tylko w ofercie metodę 1 do 1 i pracowałam na terenie miasta, gdzie nawet nie znałam logistyki tego miasta, to po pierwsze, a po drugie po prostu wydawało się mi obce, tak? Ponieważ nikogo tam bliskiego nie miałam. No i pamiętam oczywiście tą ekscytację za każdym razem, jak klientka napisała do mnie, że jest zainteresowana moimi usługami, bo im bardzo ładne prace i ogólnie jestem mobilna, a jej na tym zależy. Więc oczywiście brałam każdą klientkę, bo zależało mi na tym, żeby ćwiczyć na jak największej ilości głów, że tak powiem. No i jeżeli już wybierałam się do klientki, to oczywiście musiałam zabrać ze sobą odpowiednie rzeczy. Na tamten czas pracowałam na lampie lupie. Na ten moment nigdy bym w życiu ponownie nie dojechała do klientki z lampą lupą. Przede wszystkim ona jest bardzo ciężka. Tak samo łóżko, stół do masażu, drewniane. Słuchajcie, absolutnie nie kupujcie łóżka drewnianego jako mobilna stylistka rzęs, tylko zaopatrzcie się w łóżko aluminiowe. Ono jest prawie dwukrotnie lżejsze, ponieważ aluminiowe z całym ekwipunkiem waży około 12 kg, natomiast drewniane nawet do 20.
Nie zabierałam ze sobą żadnego siedziska, żadnego taboretu, tylko dodatkowo oprócz lampy i łóżka kuferek z produktami do przedłużania rzęs. No i oczywiście miałam różne sytuacje. Najgorszą sytuację, jaką wspominam w tego typu świadczeniu usług, to była sytuacja, w której pojechałam do pani, która mieszkała w bardzo starej kamienicy. Oczywiście nie było tam windy. Mieszkała na czwartym piętrze. Ja zawsze jak rozpakowywałam swoje rzeczy, to musiałam do auta przynajmniej dwukrotnie się wrócić, bo nie zabrałam się za jednym razem. Więc bez windy, wiadomo, musiałam wszystko dźwigać na czwarte piętro. Schody były takie iście drewniane, że aż bałam się po nich wchodzić. Natomiast mieszkanie jak mieszkanie, tylko słuchajcie, łazienka. Łazienka wtedy, w tej sytuacji po prostu spowodowała, że ja miałam łzy w oczach. Łazienka była na korytarzu. Myślę, że część z Was oglądała chociaż raz Świat według Kiepskich i wie, <laughs> jak wygląda łazienka na korytarzu, na tym przedpokoju. Oczywiście była dostępna dla wszystkich mieszkańców z danego piętra, więc ja nawet myjąc ręce czułam się po prostu okropnie i chciało mi się płakać. Tak więc słuchajcie, jeżeli chodzi o warunki sanitarne i szeroko pojętą higienę, w byciu mobilną stylistką rzęs nigdy to nie jest do przewidzenia. No chyba że znacie osobę, do której jedziecie, wiecie jak mieszka, wiecie jaką ma łazienkę i jak usytuowane pomieszczenia w mieszkaniu i tworzycie sobie wcześniej już wizję, gdzie wykonacie tą usługę. Na pewno wtedy jesteście bardziej spokojni. Oprócz wcześniej wspomnianych warunków sanitarnych, wspomnę również o ogólnym komforcie wykonywania usług jako mobilna stylistka rzęs. Mam na myśli miejsce konkretnie, gdzie będziecie wykonywać swoją usługę. Jakie to jest pomieszczenie, jakie tam może być nawilżenie, jaka może być temperatura i tak dalej. Poza tym większość klientek, która korzysta z usług mobilnych stylistek paznokci, rzęs czy fryzjerek, to są najczęściej mamy. Mamy, młode mamy, które mają małe dzieci i dla wygody właśnie szukają tego typu usług. No niestety dla mnie był to bardzo duży dyskomfort. Strasznie się denerwowałam, jak wykonywałam usługę, która jest oczywiście bardzo manualna, wymaga dużego skupienia i obok co chwilę ktoś biegał, taki mały krasnal i ciągle czegoś dotykał. Ja kątem oka patrzyłam, żeby nie włożył sobie, nie wiem, palca do kleju albo nie daj Boże do buzi.
A drugim okiem oczywiście musiałam pilnować tego, aby moja aplikacja była poprawna technicznie. Pracując w swoim gabinecie natomiast, w swoim stacjonarnym salonie, już wiem, jak pracuje mi klej, jak on się zachowuje, jestem w stanie przewidzieć, czy coś się może ewentualnie zadziać, jeżeli chodzi o trwałość aplikacji. A pracując mobilnie, no niestety nie macie stuprocentowej pewności, czy ta aplikacja dobrze zwiąże, tak? Czy będzie ona trwała. No i słuchajcie, ja jednak widzę więcej minusów niż plusów bycia mobilną stylistką rzęs. Oczywiście słyszałam niejednokrotnie, bo osobiście nie znam stylistki rzęs, która już na dłuższą, przez długi, długi czas tak pracuje. Ale słyszałam, czytałam, bardzo podziwiam takie osoby, mocno trzymam kciuki, aby nie zwątpiły i aby realizowały się w tym. Natomiast ja jednak wolę pracować stacjonarnie, daje to większy komfort na pewno psychiczny. Jak to mówią, każda praca ma swoje plusy i minusy. Tak więc zarówno mobilność, jak i stacjonowanie w jednym punkcie ma swoje dobre i złe strony. Ja osobiście cieszę się, że miałam możliwość porównać jedną profesję, ale w zupełnie dwóch różnych odsłonach. I z perspektywy czasu bardziej odpowiada mi praca stacjonarna. Tak jak już wspomniałam, bardzo podziwiam mobilne stylistki rzęs i bardzo trzymam za nie kciuki, aby szły w to dalej i cieszyły się z takiej formy pracy. Mam nadzieję, że nie zniechęciłam Was zbyt mocno do pracy jako mobilna stylistka rzęs, ale przedstawiłam Wam swój punkt widzenia i według mnie zdecydowanie bardziej komfortowo i dla psychiki, i dla takiego ogółu jest pracować stacjonarnie. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.